Dzień dobry! Dziś w menu Dorotki faworki. Pokażę Wam, jak je przygotować. Wszystko oczywiście krok po kroku. Pokażę Wam, jak przygotować wersję tradycyjną, czyli smażoną w głębokim tłuszczu, ale pokażę Wam również, jak przygotować faworki bez smażenia w głębokim tłuszczu. Zapraszam! Do przygotowania ciasta na faworki potrzebnych jest tylko pięć składników. Pierwszy składnik to mąka. Mąka tortowa typ czterysta pięćdziesiąt. Zobaczcie, ona już jest tutaj częściowo przesiana. Jest jej dwieście pięćdziesiąt gramów albo dwie szklanki, jeżeli wolicie. Obok jest śmietana osiemnasto bądź dwunastoprocentowa, trzy łyżki albo siedemdziesiąt pięć gramów. Tutaj są cztery żółtka. Obok jest tutaj w tym małym dzbanuszku spirytus, jedna łyżka spirytusu. Może być również wódka bądź jakiś, jakikolwiek inny alkohol wysokoprocentowy, który macie, a jeżeli nie chcecie dodawać alkoholu, może to być ocet. Do tego szczypta soli i to jest ten piąty składnik i to naprawdę wszystko ze składników. Do przygotowania ciasta na faworki na pewno będzie potrzebna stolnica, podkład silikonowy bądź jakieś miejsce, w którym będziecie mogli rozwałkować właśnie wałkiem ciasto, a potem pociąć radełkiem albo nożem, jeżeli nie macie radełka. Jak widzicie, tutaj stoi mikser i miska, ponieważ ja wstępnie wszystkie składniki najpierw sobie łączę w takiej misce. Jest to dużo prostsze, szybsze i na pewno czyste. Jeżeli będą faworki przygotowywane w sposób tradycyjny, to garnek. Jaki garnek? Polecam Wam garnek szeroki, ale niezbyt niski. O tym później. Do tego olej. Ja mam olej rzepakowy, ponieważ on ma wysoką temperaturę dymienia i jak widzicie, tutaj są takie patyczki do szaszłyków. To jest bardzo wygodne do przewracania i wyjmowania takich faworków ze środka z tłuszczu, z oleju. Jeżeli zdecydujecie się na wersję z tłuszczem, to Wam to wystarczy, ale jeżeli chcielibyście, żeby to były faworki bez tłuszczu, potrzebna będzie blacha do pieczenia, papier do pieczenia i piekarnik. Co się jeszcze przyda? Ja tutaj, jak widzicie, mam ręczniki papierowe, ściereczkę kuchenną, czystą ściereczkę kuchenną i ręcznik. Do czego one się przyda- przydadzą, opowiem Wam później. I na końcu słodki akcent, czyli cukier puder do obsypania faworków, zarówno w wersji bez tłuszczu, jak i z tłuszczem. Ja się zabieram do pracy, bo wszystko już mam przygotowane, e, także przygotujcie sobie wszystko i róbcie razem ze mną. Zaczynam od przesiania do miski mąki. Mąkę warto przesiać, dlatego że ona jest napowietrzona i wtedy to nasze ciasto będzie bardzo ładnie rosło. Do przesianej mąki dodaję odrobinę, dosłownie szczyptę soli. Teraz w mące z solą robię zagłębienie i przeleję do niego moje żółtka, cztery żółtka. Do tego śmietanę I ostatni składnik, który doleję tutaj do tych moich składników, to jest właśnie ten spirytus. Jak zauważyliście, ja nie dodaję cukru do ciasta. Dlaczego? Dlatego, że cukier jest to pierwszy składnik, który się najszybciej przypala właśnie przy smażeniu w głębokim tłuszczu. Teraz te wszystkie składniki wymieszam, ale jeszcze jedna bardzo istotna uwaga. Proporcje, które Wam podałam, czyli ilość śmietany i ilość mąki, dla mnie i są odpowiednie, ale jeżeli użyjecie innego rodzaju mąki, bądź e, Wasza śmietana będzie mniej lub bardziej gęsta, może się okazać, że do ciasta będziecie musieli dodać odrobinę śmietany. Ale wszystko powiem Wam w swoim czasie, jak będę wyrabiać ciasto, wtedy Wam opowiem, jakie powinno być ciasto. Ja w tej chwili wkładam do mojego miksera tutaj e, miskę i będę mieszać ciasto. Mieszam na najmniejszych obrotach. Po około pięciu minutach, zobaczcie, tak wygląda moje ciasto. Częściowo jest jeszcze z mąką nierozmieszaną, a częściowo już się klei. Zobaczcie, to klejące w środku ciasto, ono jest jeszcze mokre. I w tej chwili taką masę zagniotę za chwileczkę ręką i spróbuję wmasować w nią tą pozostałą mąkę. Jednak praca ręczna jest tutaj w tym wypadku bardzo ceniona. Gdyby się okazało, że wasze ciasto jest jeszcze zbyt suche i nie tworzy jednolitej i gładkiej masy, musicie dodać odrobinę śmietany. Zobaczcie, ja w tej chwili już je tutaj wstępnie wyrabiam ręką. Zobaczcie, ono już się klei, już przyjmuje z powrotem e, tą mąkę e, do środka. Zobaczcie, udało mi się połączyć wszystkie składniki, ale trochę jednak to moje ciasto jest za suche. Zobaczcie, nie jestem w stanie wyrobić go lepiej, dlatego ja dodam do niego około łyżeczkę śmietany i będę dalej je zagniatać. Ciasto się zrobiło bardziej miękkie, naprawdę jedna łyżeczka śmietany, zobaczcie, czyni cuda. I w tej chwili tak przygotowane ciasto przekładam na stolnicę i będę je wyrabiać. Ja pod stolnicę kładę ręcznik, gruby ręcznik. Dlaczego? Zaraz zobaczycie, a na razie będzie mi na pewno również wygodniej wyrabiać ciasto. Takie ciasto powinnam wyrabiać. Dlaczego? Dlatego, że będzie ono potem bardzo elastyczne. Poza tym w czasie takiego wyrabiania również go na powietrze. Także przede mną około pięciu minut wyrabiania ciasta i naprawdę warto to zrobić.
Jakie powinno być ciasto na faworki? Powinno być twarde, powinno być sztywne, ale jednocześnie, zobaczcie, dosyć elastyczne. Po wyrobieniu, po takich około pięciu minutach wyrabiania, ono nie powinno się kleić ani do dłoni, ani do deski. Zwróćcie uwagę, ja deski nie podsypywałam. Dla tych, którzy robili kiedyś makaron, to to ciasto na makaron i ciasto na faworki jest właśnie bardzo podobne. Po takich pięciu minutach wyrabiania ciasta, zobaczcie, ono się nie klei w ogóle do stolnicy. Jak widzieliście, ja stolnicy nie podsypywałam mąką, bo tak powinno wyglądać ciasto. Ale ono jest jeszcze za twarde i ja muszę je zmiękczyć. I żeby je zmiękczyć, muszę je zbić, stłuc, rzucać nim. Naprawdę, słuchajcie, to nie są żarty. I tak przez około pięć minut. I stąd tutaj ten ręcznik, bo ja tym ciastem za chwilę przez pięć minut będę rzucać. O, w taki sposób, zobaczcie. Ale jeżeli nie chcecie rzucać, możecie je stłuc wałkiem. Gwarantuję, że wszystkie złości z całego tygodnia Wam przejdą. Takie stłuczenie ciasta spowoduje, że ono się zrobi bardziej miękkie i jeszcze bardziej elastyczne. I uwierzcie mi, ciasto na faworki, które nie jest zbite, nie jest takie smaczne. Słuchajcie, ja się biorę do pracy, bo to już jest kolej, kolejka chętnych do bicia tego ciasta. Takie ubijanie, ugniatanie, walenie w ciasto powinno trwać pięć minut. Uwierzcie mi, że u mnie było tylu chętnych, tyle nowych technik walenia ciastem o ciasto poznałam, że aż miło było popatrzeć. Po pięciu minutach ciasto jest o wiele bardziej miękkie. Dlatego polecam, zatrudnijcie rodzinę, żeby się odstresowała. Ciasto jest gotowe do faworków. Ja Wam jeszcze pokażę, jak ono wygląda po przekrojeniu, tym bardziej, że połowę faworków będę smażyć na głębokim tłuszczu, a połowę... O, zobaczcie, tak wygląda pięknie napowietrzone. Nie wiem, czy widać, tutaj są takie pęcherzyki powietrza. To właśnie wszystko jest spowodowane tym trzaskaniem w ciasto, czym popadnie i jakąkolwiek dowolną techniką. No i mam teraz dwie kulki ciasta. Jedną kulkę odkładam do miski, w której mieszałam składniki na ciasto i koniecznie przykrywam, może być ręcznikiem papierowym, wszystko po to, żeby ciasto na wierzchu nie obeschło. Zabieram się teraz za moją drugą kulkę. Słuchajcie, takie ciasto na faworki możecie przygotować nawet dzień wcześniej. Włóżcie je wtedy do lodówki, ale przed y, rozwałkowaniem takiego ciasta, przed wycinaniem z niego kształtów faworków, wyjmijcie je przynajmniej godzinę wcześniej, po to, żeby nabrało temperatury pokojowej, bo takie z lodówki jest bardzo twarde i ciężko będzie je równo rozwałkować na grubość około dwóch milimetrów. Zresztą im, im tym lepsze. Widzicie, ja już tu w tej chwili pracuję nad kwadratowym, prostokątnym kształtem mojego ciasta i za chwileczkę będę je rozwałkowywać. Jak zauważyliście, ja znowu nie obsypuję mąką ani wałka, ani stolnicy, dlatego że dobrze wyrobione ciasto i dobrze rozbite poprzez bicie ciasto nie powinno przyklejać się do stolnicy. Dlaczego tak zwracam uwagę mocno na tą mąkę? Dlatego że mąka po dodaniu do rozgrzanego tłuszczu bardzo szybko się przypala i jeżeli tylko możecie, unikajcie obsypywania mąką. Ja swój kształt teraz będę rozwałkowywać. Ciasto jest bardzo elastyczne, zobaczcie, ono wręcz sprężynuje, nie klei się, jeszcze raz podkreślam, ani do stolnicy, ani do wałka. I w tej chwili rozciągam go na maksymalnie najcieniej. U mnie to będą około dwa milimetry. Żeby nie być gołosłowną, zobaczcie, ciasto się nie klei. Ciasto jest gotowe do wycinania kształtów. Jeszcze zanim zacznę wycinać kształty moich faworków, rozkładam ściereczkę. Może to być bawełniana ściereczka, może to być ręcznik papierowy, ale po co to robię? Kształty, które już będę miała wywiniętych faworków, będę odkładać na taką ściereczkę. Dzięki temu one się nie przykleją do podłoża, e, i będzie mi je bardzo łatwo zdjąć, żeby przełożyć do tłuszczu. Jeżeli chodzi o kształt faworków, można je wycinać na dwa sposoby. Można robić faworki z prostokątów albo z rombów. Ja teraz zacznę od prostokątów. Nacinam najpierw wszystko wzdłuż. Kształt i szerokość zależy od Was. Moje będą miały około trzy do czterech centymetrów. I teraz w drugą stronę. Zobaczcie, o, w ten sposób. A tego przetnę tu. Teraz w każdym takim faworku należy wykonać nacięcie. Nie żałujcie takiego nacinania, ponieważ im ono będzie większe, tym łatwiej Wam będzie przełożyć takiego faworka. O, zobaczcie. W ten sposób i faworek jest już gotowy. I takiego gotowego faworka odkładam na ściereczkę. I teraz cała reszta. Starajcie się robić to na tyle delikatnie, aby nie przerwać boków faworka. Zresztą jeżeli ciasto dobrze wyrobicie, do czego jeszcze raz wracam, i dobrze je stłuczecie, nie powinno być problemów, bo ciasto jest dosyć elastyczne.
Z takich obciętych brzegów oczywiście też postarałam się zrobić, słuchajcie, takiego faworka. Będzie dosyć nietypowy w kształcie, którego też nacinam na środku, przewracam. No, będzie trochę inny niż pozostałe, ale szkoda marnować ciasta. Jak widzicie, zostawiłam sobie kawałek ciasta tutaj, to po to, aby sprawdzić temperaturę oleju. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić, ponieważ faworki mam już przygotowane. Radzę Wam też, przygotujcie wcześniej wszystkie faworki, żeby były gotowe do wrzucania do oleju, bo będzie się to działo bardzo szybko, one się będą smażyły bardzo szybko i naprawdę szkoda by było, żeby ten tłuszcz się grzał. Zabieram się zatem za smażenie. Faworki na czas rozgrzewania tłuszczu przykrywam ściereczką, aby ciasto mi nie obeschło. W tej chwili będę rozgrzewać tłuszcz w garnku. Tłuszczu nalewam tyle, aby było go nie więcej niż do połowy wysokości garnka i jednocześnie, żebym mogła swobodnie przewracać faworki, które będą się w nim smażyć. Jak widzicie, ja tego tłuszczu nalałam nie więcej niż do połowy wysokości garnka, ponieważ ja robiłam swoje faworki bez mąki. Ja nie mam tutaj problemu, wiem, że nic mi się nie będzie działo, ale jeżeli będziecie podsypywali mąką, to taka mąka, która dostanie się do gorącego tłuszczu, spowoduje, że na powierzchni pojawi się piana, a taka piana jest trudna do opanowania, dlatego nie nalewajcie za wysoko takiego oleju. Tłuszcz rozgrzewam na maksymalnej mocy mojej kuchenki i postaram się osiągnąć w nim temperaturę sto osiemdziesiąt stopni. No najprościej byłoby w tej chwili wyjąć frytownicę, ustawić sto osiemdziesiąt stopni i mieć z głowy. Ale przecież nie każdy w domu ma frytownicę, a garnek i olej na pewno macie. Dlatego pokażę Wam, jak domowym sposobem sprawdzić, czy temperatura jest odpowiednia do smażenia faworków. Muszę jeszcze chwilę poczekać, bo dopiero włączyłam ogrzewanie. Ja myślę, że mój tłuszcz jeszcze nie ma stu osiemdziesięciu stopni, ale to dobrze, bo chciałabym Wam pokazać, jak wygląda tłuszcz, który nie osiągnął jeszcze temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Wrzucę w tej chwili kawałek ciasta, które mi zostało z faworków i to ciasto, jeżeli tłuszcz nie ma temperatury sto osiemdziesiąt stopni, opadnie na dno. I zobaczcie, ono nie wypływa, ono już się piecze, ale nie wypływa. W momencie, kiedy ono wypłynie, a powinno się to stać dużo szybciej, znaczy, że tłuszcz osiągnął temperaturę sto osiemdziesiąt stopni. Ja go w tej chwili już wyjmę i za chwileczkę będziemy sprawdzać dalej. I druga próba, bo myślę, że tłuszcz już osiągnął odpowiednią temperaturę. Zobaczcie, znowu wrzucam. Powinien ten kawałek od razu wypłynąć. Wypłynął. Temperatura jest dobra, ale żeby nie być gołosłowną, pokażę Wam. Zobaczcie, mam takie urządzenie, którym sprawdzam temperaturę. Temperatura sto osiemdziesiąt trzy stopnie jest idealna do smażenia faworków.
Zmniejszam moc do trzech czwartych mocy kuchenki i będę przekładać faworki. I teraz tak, faworki leżały na tej stronie. Obróćcie je, wkładając na pierwszą stronę do góry nogami. Pamiętajcie, wkładając takie faworki, że one obniżą temperaturę tłuszczu i pamiętajcie jeszcze o jednej ważnej rzeczy, nie wrzucajcie naraz za dużo takich faworków. Faworki, jak widzicie, zaczynają się rumienić. Jak długo smażyć? Możecie albo obserwować i w momencie, kiedy będą miały już odpowiedni kolor, obracać na drugą stronę, albo po prostu pilnować czasu trzydzieści sekund na każdą ze stron. Zobaczcie, u mnie minęło już trzydzieści sekund, obracam je, ten jeszcze nie, trzeba będzie go poprawić i one już są odpowiednie. Teraz po trzydzieści sekund z drugiej strony. Ja sobie tutaj już ułożyłam papierowy ręcznik i te gotowe faworki, zobaczcie, wyjmuję i odkładam je na papierowy ręcznik, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. Pomimo że nie ma mąki, zobaczcie, to jest ta piana, o której Wam mówiłam. Gdyby była mąka, tej piany byłoby dużo więcej, dlatego nie nalewajcie za dużo tłuszczu do garnka. One mają swobodnie pływać, po włożeniu opaść na dno garnka i tak jest najlepiej. Zobaczcie, tu już pierwsza strona, obracam na drugą, drugi patyczek się do tego bardzo przyda. Około trzydzieści sekund z każdej strony. Takie już ostygnięte, troszeczkę odsączone z tłuszczu faworki przekładam tutaj na taką kratkę, po to, żeby się nie zaparzyły, nie zadusiły, a tu za chwilę będę przekładać kolejne moje faworki. O, i one są już gotowe, kolejne, także przekładam. Jak widzicie, to idzie bardzo szybko, dlatego naprawdę warto od razu mieć wszystkie przygotowane. Ja bardzo lubię wyjmować takimi patyczkami od szaszłyków, bo jest to bardzo wygodne. O, w ten sposób, tak? Faworki, które stygły na takiej kratce, zachowają dłużej swoją chrupkość i świeżość. W tej chwili już przestygnięte przekładam na talerz i dopiero teraz będę je obsypywać cukrem pudrem. Robię to warstwowo, dzięki temu na każdym faworku będzie cukier puder. I kolejna warstwa. Proszę bardzo, gotowe. Jak widzicie, ja tutaj używałam zaparzacza do herbaty, do obsypywania cukrem, bo to jest sitko, które jest bardzo wygodne. Pierwsze faworki gotowe, zabieram się za następne.
I teraz pora na wersję bez smażenia w głębokim tłuszczu, czyli pieczemy w piekarniku. Zaczynam od rozgrzania piekarnika do stu dziewięćdziesięciu stopni. Najlepiej by było, gdyby piekarnik był z termoobiegiem, ale jeżeli nie macie takiej możliwości włączenia termoobiegu w piekarniku, ustawcie grzanie górne i dolne i sto dziewięćdziesiąt stopni. I teraz druga wersja. Ciasto wyjmuję, ono jest nadal wilgotne, nie zeschło i podobnie jak tamto ciasto, najpierw uformuję kształt, e, prostokąt bądź kwadrat i będę je za chwileczkę rozwałkowywać. I drugi sposób, jakiego używam do krojenia. Zobaczcie, jak zwykle nacinam w paseczki. I teraz słuchajcie, po to, żeby uzyskać kształt rombu, muszę, tutaj niektóre będę musiała pościnać właśnie w ten sposób na początku. Muszę je ścinać, o, załóżmy tu w tym miejscu, o, w ten sposób, tak? I zobaczcie, one będą miały po nacięciu kształt, tu jest niedocięte, kształt rombu. Przekłada się dokładnie tak samo, tylko zobaczcie, końcówki mają inne. Dla porównania zobaczcie oba kształty. To od Was zależy, który kształt sobie wybierzecie i zrobicie. Mój piekarnik osiągnął już temperaturę sto dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza, dlatego ja przekładam swoje faworki na papier do pieczenia i włożę do piekarnika. Jak długo piec? Nie dłużej niż dziesięć minut. To jest bardzo ważne, bo faworki, które były pieczone dłużej niż dziesięć minut, potem są bardzo twarde i przez to niesmaczne. Faworki są już gotowe. Będę piekła, z mojego doświadczenia wiem, około ośmiu minut. W międzyczasie pokażę Wam, jak wyglądają. Oczywiście bardzo ważna informacja. Półka środkowa. Tak wyglądają one po trzech minutach w piekarniku. Zobaczcie, jak one pięknie urosły. To właśnie dzięki temu mocnemu ich tłuczeniu. Minęło osiem minut i to jest dobry czas. Wyjmuję je z piekarnika. Teraz takie gorące faworki przekładam znowu na kratkę. Wszystko po to, aby się nie zaparzyły i żeby były potem cały czas chrupiące. Faworki, one, które były w piekarniku, one są jeszcze lekko miękkie i tak ma być, wszystko jest w porządku. One dopiero jak wystygną, zrobią się bardzo chrupiące. Podobnie jak faworki smażone w głębokim tłuszczu, zaczekałam, aż wystygną, przekładam na talerzyk i będę oprószać cukrem pudrem, również warstwowo.
Z tych proporcji, które Wam podałam na początku na ciasto na faworki, ja przygotowałam czterdzieści faworków. Jeżeli zrobicie mniejsze, będziecie ich mieli więcej, a jeżeli większe, to mniej. Po Waszej prawej stronie są faworki, które były smażone w głębokim tłuszczu. Po lewej faworki, które były pieczone w piekarniku. Czym one się różnią? No myślę, że się różnią, ale nie będę Wam sugerować, które są jakie w smaku, bo myślę, że to sprawdzicie sami. Powiem Wam tylko tyle. Olej to na pewno świetny nośnik smaku, natomiast te są bez porównania bardziej zdrowe, lżejsze i według mnie chyba łatwiejsze w przygotowaniu. Na pewno mają mniej kalorii, czuję się po nich lżej i taka moja osobista, osobiste odczucie, te są bardziej chrupiące. Wybór należy do Was. Ja polecam się jak zawsze ze swoimi filmami. Subskrybujcie, to dla tych, którzy jeszcze nie subskrybowali, bo będziecie na bieżąco mogli śledzić wszystkie dodawane przeze mnie na nowo przepisy, jak i również łatwo wrócić do tych dodanych wcześniej. Życzę Wam jak zawsze smacznego i idziemy jeść faworki, bo tu już kolejka czeka. Należy je bić, nie męża. Można się przy tym nieźle odstresować. I z drugiej strony, żeby było równo. O! Rozwalił mi się wałek. Jakby je nie nazywać, na pewno są to pys, pysz. <clears throat> Jeszcze raz.